Pobiła mnie żona. Proszę mnie nagrać, bo idę na komendę. Proszę zobaczyć, jak mnie leje. Proszę bardzo. No bij mnie! Bij mnie! No to, i córka nawet, żebym nie płacił alimentów.
Masz. Alimenty.
Proszę, mamo.
Dzięki.
No dobra, to ja, Jarosław Jankowski.
Hurra!
Ale mi piznęła, że mam warę spuchniętą.
Idź se umyj, Jarek, zimną wodą.
No, żeby to było do rozwodu. Jestem lekko podcięty.
Mama! Kogo to jest?
Ratuj!
Z Mai.
Jarek, moja noga moja!
O, teraz nie będzie mnie zwalać.
Walicie!
Moja noga, Maju!
Zwal mnie, kochanie, zwal mnie.
Jarek, weź, bo mi zrobisz nogę, no coś ty.
Proszę, mamo!
Jak dobrze, ty dzisiaj
O, a teraz dwie przyszły. W sumie to trzy, jak mnie leją. I tak jest codziennie.
Ona to wali!
O, i czwarta babka, zobaczta, zobaczta, jak mnie leje.
Ej, dobra,
O, grają, moja Marta, grają. Teraz muzyka dla ciebie.
To jest tak telewizor.
Ostatni telewizor.
Hello, hello.